Hej! Bardzo praktyczna metoda osiągania sukcesu, o której Ci zaraz opowiem, jest związana z tym, co widzisz tutaj za mną. E, może takie nietypowe ujęcie, ujęcie tej wieży Eiffla, ale jak będę kręcił tak, to nic nie będzie widać. Mastermind. Dzisiaj opowiem, co to takiego jest, co może się wydawać jakieś dziwne, magiczne. Chodzi to tak naprawdę o siłę połączonych umysłów. I co to ma do sukcesu? Otóż ma bardzo dużo, bo nawet to, żeby powstała ta wieża Eiffla, to musiało pracować nad tym ileś osób, żeby stworzyć coś takiego. Ale to jest ewidentny przykład sukcesu i to dużego, bo wiele osób mówiło, że się tego nie da zrobić, że to jest niemożliwe do zrobienia. A pan to wybudował i jak widzisz, stoi do tej pory, cieszy oczy turystów i nie tylko. Mówiłem o tym już wielokrotnie, być może już o tym słyszałeś, jeśli się interesujesz tematyką rozwoju osobistego, że otoczenie, w jakim przebywasz, niesamowicie wpływa na to, co ty osiągasz. Jeśli jesteś w otoczeniu, które cię dołuje, które narzeka na, na, na wszystko, nie wspiera cię, to niestety ty tym przesiąkasz. Po prostu nie ma innej opcji, ludzie tym przesiąkają. Z kolei jest, jeśli jesteś w otoczeniu, które cię motywuje, które cię nakręca, które ci podaje rozmaite rozwiązania, to to też na ciebie wpływa i ty stajesz się właśnie taki jak twoje otoczenie. Jeśli przebywasz non-stop wśród ludzi biednych, zaczynasz myśleć tak jak on, oni i zaczynasz, no w twoim życiu pojawia się bieda. Jeśli przebywasz wśród ludzi, którzy osiągają duże sukcesy, którzy zarabiają pieniądze, którzy są doskonałymi sportowcami, to ty po prostu tym przesiąkasz i też się taki stajesz. I jak w tym może dopomóc jakiś tam dziwny mastermind? Co to takiego jest? Ja nie będę mocno wnikał, skąd to się wzięło, kto to stosował, bo to nie jest najważniejsze. Bardzo praktycznie, jak to robić. U mnie wygląda to tak, że jest, jest nas trzech panów w mastermindzie i mamy spotkania raz w miesiącu przez internet, bo każdy z nas mieszka nawet w innym państwie i nie ma możliwości po prostu, żebyśmy się spotkali na żywo. I jak spotykamy się, to spotkanie trwa zazwyczaj z dwie godziny. Mamy tam z siedem osiem punktów. Jest to jakby usystematyzowane spotkanie, które jest jakby... Tworzy się swego rodzaju synergia umysłów, bo jak ty sam o czymś myślisz, to masz jakieś tam rozwiązania. Jeśli w dwie osoby o czymś myślicie, to wtedy jest tak, jakby trzy osoby myślały, a jeśli są trzy osoby, to jest tak, jakby było tych osób nawet pięć. Więc o wiele ciekawsze pomysły wpadają do głowy. U nas wygląda to tak, że W moim mastermindzie są osoby niezwykle inteligentne, niezwykle im się dobrze powodzi w życiu, każdy z nich jest milionerem, każdy z nich robi niesamowite rzeczy i są to osoby, które mnie niezwykle inspirują tym, co robią w swoim życiu. Więc teraz dla Ciebie podpowiedź. Kim powinny być osoby w Twoim mastermindzie, jeśli byś się chciał wziąć za coś takiego? Powinny to być właśnie takie osoby, które są dla Ciebie w jakiś sposób wzorcem, które Cię będą inspirować, które Cię będą nakręcać. Nie licz na to, że do Twojego mastermindu e, zapisze się w cudzysłowie Bill Gates, Warren Buffett i tam osoby, które są kilka półek wyżej od Ciebie. Na to przyjdzie czas. Tam, jeśli Ci się uda zebrać takich ludzi, to będą to na razie osoby na Twoim poziomie, więc szukaj takich osób, ale też osób, które będą pozytywnie nastawione do życia. Po co to robić? Ja tydzień temu powiedziałem o tym, że e, jeden pan z naszego mastermindu właśnie ostatnio powiedział, że te nasze spotkania mastermindowe działają na niego o wiele lepiej niż wszystkie szkolenia, na których był do tej pory, a to jest pan, który naprawdę sporo wydaje i wydawał na, na szkolenia, bo najbardziej nakręca go to, co my mówimy, co my przedstawiamy i w jaki sposób to robimy. Więc te osoby, które będziesz szukał, najpierw zastanów się, co chcesz osiągnąć. To, czy to ma być kwestia jakichś osiągnięć sportowych, czy to ma być kwestia em, rozwoju osobistego, czy to ma być kwestia zarabiania pieniędzy, czy tego, żeby twoja firma była lepsza. Postaw sobie jakiś cel i potem poszukaj do tego ludzi. To mogą być osoby z twojego otoczenia, to mogą być osoby, które tutaj się wypowiadają nawet w komentarzach. Może jesteś na jakimś, może czytasz jakiegoś bloga tematycznego i ktoś tam według ciebie mądrze pisze. Po prostu zaproponuj mu najpierw spotkanie, spotkaj się, porozmawiaj na żywo z tą osobą, zobacz, co ona sobą reprezentuje, bo co innego jest przez internet, a co innego jest na żywo i po prostu zaproponuj takiej osobie mastermind. O czym mówić na tym mastermindzie? My mamy taką formułę, że mamy tam kilka punktów, tak w wielkim zarysie ci powiem. Zaczynamy od czegoś, co nas przez ostatni miesiąc najbardziej zmotywowało, co nas najbardziej nakręciło. Na każdym mastermindzie mamy zobowiązanie jakieś na następny miesiąc i też omawiamy to, czy to zrealizowaliśmy, czy nie zrealizowaliśmy. Mówimy o tym, jakie mamy pomysły, jakie plany i po prostu każda osoba z mastermindu to omawia, co o tym myśli. Mówimy o tym, jaki jest nasz, nasz problem teraz do rozwiązania i po prostu te osoby nam pomagają to rozwiązać.
Jest to, jest to tak proste. Tylko trzeba się po prostu umówić na takie spotkania i działać. Przyznaję, że na początku e, robiliśmy tak co tydzień, ale stwierdziliśmy, że formuła raz na miesiąc nam w zupełności wystarczy. Mogę Ci tyle powiedzieć, że jak czytam o różnych osobach, które osiągają naprawdę duże sukcesy, to wiele z nich właśnie mówi o tym, że mają takie mastermindy. Niekiedy jest to nawet siedem osób, gdzie spotykają się tam e, niekiedy nawet raz na pół roku, czasami częściej, właśnie raz w miesiącu i, i sobie pomagają. I to jest wszystko robione w pozytywny sposób, nakręcający, tak żeby, żeby mieć z tego pożytek taki, jaki my mamy. Wiesz, ani ci nie będę namawiał do tego, ani ci się nie będę odmawiał. Ja ci mówię, że coś takiego funkcjonuje, doskonale się sprawdza i według mnie im wcześniej takie coś zaczniesz robić, tym o wiele dalej zajdziesz. Więc e, jeśli teraz jesteś na studiach, warto sobie na studiach poszukać tego typu ludzi. Jeśli masz jakieś kółko zainteresowań, wśród tego kółka. E, jeśli się okaże, że ktoś z tego mastermindu nie będzie spełniał e, twoich oczekiwań, to po prostu można tą osobę wymienić, zastąpić inną i to jest e, jakby zrzeszenie dobrowolne, nikt tutaj do nikogo, do, do, do niczego nie zmusza, a mogę Ci tyle powiedzieć, że osiągnięcia z tego są naprawdę fenomenalne. Co chwilę mnie ktoś pyta, to już tyle w tym temacie, co chwilę mnie ktoś pyta odnośnie tego konkursu. Tak, ten konkurs, który ogłosiłem, on cały czas trwa do odwołania, czyli kwestia komentarzy. Komentarz, który będzie najlepiej oceniony przez innych internautów, który ma najwięcej lajków, najwięcej inni go komentują i taki, który też mi się podoba. Taka osoba dostaje nagrodę w postaci przejażdżki ze mną supersportowym samochodem, godzinę na miejscu pasażera. Tylko to będzie maj, czerwiec, jak już będą się drogi nadawać. A to ja może jeszcze pokażę tutaj troszkę z innej perspektywy Paryż. A tutaj akurat nic się ciekawego nie dzieje poza, poza wieżą, ale mam nadzieję, że jeszcze zrobię jeszcze jedno nagranie z pięknego miejsca, także oglądaj za tydzień. Hej!